Dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym vlogu. Tak, wiem, że jesteśmy po dosyć długiej przerwie, aż będę musiała sprawdzić, kiedy pojawił się poprzedni vlog, ale to było coś około miesiąca. Te szumy to Tomek działający tam na górze na piętrze, bo dalej oczywiście wykończamy górę. Także będę chwilę chciała do Was pogadać, za moment taki update mały zrobić. Natomiast jak już się tutaj malowałam, to chcę razem z Wami przetestować jeden błyszczyk, bo kupiłam sobie ostatnio błyszczyk, który kosztuje dosłownie kilka złotych, więc jakby był fajny, wyglądałby dobrze, no to byłoby świetnie i mogłabym Wam go polecić, ale no na razie, tak jak mówię, będziemy testować, także ustawię Was może tak i trochę bliżej. I sobie sprawdzimy, jak on będzie wyglądał na ustach, bo ja bardzo, bardzo często dostaję pytania odnośnie tego, co mam na ustach, także chciałam sobie przetestować coś nowego, żebym miała może Wam coś do polecenia takiego mega budżetowego. I jest to Claresa Gloss is My Boss 07 High Up, tak się nazywa ten odcień. Kupiłam go sobie przy okazji zakupów w sklepie Claudii Sugar Powder. Także zostawię Wam linka. To jest taki beżowy, beżowo-różowy odcień, coś takiego, co ja bardzo, bardzo lubię. Szukam jeszcze idealnego odcienia konturówki, bo mój ukochany kolor konturówki, czyli ten z kolekcji Glam Shopu z Zuzią La Makeup Bellą, która wyszła już dawno temu, numerek 01, był tak idealny, taki wiecie, neutralny beżo-róż, ale na tyle jasny, na tyle delikatny, nie wpadający za bardzo w brąz, no idealny. No ale wiadomo, już to jest nie do kupienia i po prostu nie mogę znaleźć nic, co by mi bardzo go przypominało. No ale dobra, wracając do błyszczyka, czekajcie, muszę tak sobie spojrzeć. Bardzo ładny odcień. I to jest właśnie coś w tym stylu, taki odcień, tylko chciałabym jeszcze konturówkę do tego. Przepiękny jest ten kolor, serio. Jest taki delikatnie bardzo klejący. Moim takim ulubieńcem do tej pory, jeśli chodzi o błyszczyki, był ten właśnie też z Claresy, tylko że z kolekcji z Klaudią 04 Pinkobello. No i właśnie zamawiałam sobie zapas tego błyszczyka i przy okazji wzięłam ten i jest też przepiękny. Ma trochę inną formułę, bo jest bardziej taki Odrobinkę bardziej kryjący, ale nie jakoś mocno. Fajne uczucie jest na ustach. I trochę jest jaśniejszy. Może uda mi się tutaj Wam pokazać jakieś takie swatche, bo bardzo często właśnie pytacie o to, co mam na ustach. Także tutaj będzie u góry ten Cloudy. On jest trochę bardziej, mam wrażenie, że taki transparentny. Ma odrobinę koloru, ale jest bardziej chyba transparentny od tego. Tak? Coś mi tu się wydaje. No, zdecydowanie tak. Ten Gloss is my boss jest bardziej kryjący, bardziej różowy, ale na ustach wygląda nadal mega subtelnie, także tak to się prezentuje. Ten Cloudy jest trochę bardziej przeźroczysty, też go uwielbiam. Pięknie wygląda właśnie na konturówkach różnego koloru, czy to beżowych bardziej, czy takich bardziej wpadających w róż, jakie lubię. Także tak się prezentuje ten nowy. Oba są świetne. Wiecie, jeśli chodzi o trwałość, no to ja Wam tutaj dużo nie powiem, dlatego że no będę jadła, piła, także ja nie mam oczekiwań od błyszczyka, że on będzie mi się trzymał mega długo. Ja sobie go poprawiam po prostu w ciągu dnia i nie ma to dla mnie jakiegoś takiego większego znaczenia, bo no rozumiem to, <laughs> że błyszczyk po prostu on ma fajnie wyglądać, on ma być taki dosyć lekki i nie oczekuję od niego jakiejś super trwałości, także no nie ma to, nie jest to dla mnie jakiś problem, że on się trochę pościera, także tak, dobra, zrobię sobie najważniejsze rzeczy, kilka najważniejszych rzeczy, które mam do zrobienia i za chwilę do Was wracam, już tak na spokojnie usiądziemy sobie i chwilę pogadamy, zrobimy mały update. Nie zważajmy na to, że jest kolejny dzień, tak to jest, jak się człowiek odzwyczai od vlogowania. Totalnie wczoraj <laughs> zapomniałam, że miałam nagrywać, zajęłam się, po prostu pochłonęły mnie inne rzeczy. No i na początek robimy sobie mały update, póki Tomek jest z Nel na podwórku. Powiem Wam, że moje dziecko, nie wiem, wstąpił jakiś bunt chyba po tej chorobie. 2 tygodnie chorowała, 2 tygodnie była w domu. I nie wiem, czy ma za dużo energii po tym czasie, czy o co chodzi, ale... <coughs> Przepraszam. <laughs> Ale zrobiła się jakaś tak, nie wiem, no grzeczna, niegrzeczna, nie lubię tych określeń, natomiast no niedobra się trochę zrobiła pod tym względem, że testuje strasznie naszą cierpliwość w różnych aspektach i robi rzeczy typu, nie wiem, weźmie kredkę, patrzy na mnie takim, wiecie, złośliwym wzrokiem i zacznie mazać drzwi białe, albo ostatnio przewróciła się w błocie, wróciliśmy do domu, nie zdążyłam jej nawet, wiecie, rozebrać nic. Przybiegła szybciutko biegiem do salonu i woła mnie: mamo, zobacz brudną kanapę. I wiecie, te rączki z błota wytarła w kanapę. Także no dużo takich <laughs> rzeczy teraz robi, także mam wrażenie, że nas po prostu testuje i to tak konkretnie, <laughs> więc nie ma nudy ostatnio. Natomiast jeśli chodzi o to, o tą przerwę taką YouTube'ową, no nie wiem, chciałam się po pierwsze trochę skupić na Instagramie. Nie planowałam, że ta przerwa będzie i że będzie taka długa.
Natomiast jakoś tak naturalnie to wyszło, że jak chciałam trochę być bardziej aktywna na Instagramie, no to byłam mniej aktywna tutaj. Już jestem chyba w takim momencie, że nie cisnę siebie, że muszę wszędzie być non-stop, dlatego że przez bardzo długi czas tak robiłam i byłam dla siebie mega surowa pod tym względem. I później odbiło się to gdzieś tam na moim zdrowiu psychicznym i fizycznym, bo zaniedbywałam wiele różnych innych aspektów, żeby tylko pracować, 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 nagrywać, produkować content. No a teraz no tak wyszło, że skupiłam się tam bardziej. Natomiast miałam taką myśl, że może ten czas YouTube'a dla mnie już się kończy. No i ogólnie mam wrażenie, że YouTube się kończy, przynajmniej taki właśnie, jaki ja tworzę. No nie wiem, albo może po prostu ja się tutaj kończę. Wiecie, z tego co widzę, no jest teraz popularny taki content typowo rozrywkowy, albo jakieś aferki, freak fighty i tak dalej. A jeśli chodzi o lifestyle, no to są takie topowe kanały jak, nie wiem, Andziaks i Luka. A te mniejsze kanały no nie mają takich, nie mają już takiego odbioru. Plus no jest ta strefa beauty, do której ja już nie do końca należę, tak? Więc no nie wiem, tak sobie szukałam tego miejsca i lubię teoretycznie vlogować, ale jakoś nie zawsze mam właśnie do tego wenę, tym bardziej, że szczerze, tak totalnie szczerze Wam powiem, od początku roku, a mamy już początek kwietnia, od początku roku do teraz no miałam naprawdę ciężki okres, tak prywatnie. Wiecie, nie wszystko jest widać online i mimo, że ja nagrywałam regularnie vlogi i Wam się może wydawało, że wiecie, co się u mnie dzieje, jesteście na bieżąco, no to nigdy też nie jest tak, że widzicie 100% tego, co się dzieje u kogoś w życiu. No i faktycznie to był dla mnie dosyć ciężki okres. Wiele się działo i naprawdę było mi trudno. Też skupiłam się trochę bardziej na terapii i na takim szukaniu balansu trochę między tym wszystkim i po prostu mam wrażenie, że naturalnie wyszła ta przerwa i ja jej potrzebowałam. Także mam nadzieję, że teraz może trochę więcej mnie tutaj będzie. Nie wiem, nie chcę Wam nic obiecywać. Chciałabym mieć tą wenę do nagrywania, no bo ja to lubię robić. Natomiast nie chcę siebie też póki co do niczego zmuszać. Wiem, że Wy też lubicie i nawet jak pytałam się na Instagramie, gdzie są osoby głównie, które korzystają z Instagrama pewnie bardziej niż z YouTube'a, no to mimo to były w ankiecie odpowiedzi, że Więcej osób ogląda właśnie YouTube'a i lubicie oglądać YouTube'a, nadal oglądacie, niż tych, które tylko są na Instagramie. Także no fajnie wiedzieć też, że czekacie, bo dostałam bardzo dużo miłych wiadomości, że Wam się przyjemnie te moje vlogi zawsze oglądało i że macie taką fajną więź jak z koleżanką, no bo ja też zawsze tak się tutaj czułam, że mogę po prostu sobie porozmawiać do tej kamery, za którą jesteście Wy, później dostaję od Was odpowiedzi. Też przez jakiś czas miałam problem z odpowiadaniem właśnie na komentarze, z tym wszystkim, żeby po prostu nadążyć za tempem życia i nawet dzisiaj siedzieliśmy sobie i oglądaliśmy te fotoksiążki nasze wszystkie na dowód. <laughs> Powiem Wam, że Nel bardzo lubi, bardzo lubi oglądać fotoksiążki. Także oglądaliśmy sobie i tak mi przyszło do głowy, że no faktycznie jak to życie kiedyś wyglądało, nawet jak Nel już była na świecie. I mam fotoksiążkę z Paryża, jak było fajnie, było tak intensywnie, ale jakoś mnie to bardziej cieszyło, że było tak intensywnie, a teraz chyba potrzebowałam właśnie takiego wyciszenia, takiego momentu spokoju, stąd też była taka myśl, że może powinnam z jednej platformy zrezygnować i może właśnie z YouTube'a, który no jednak, na który muszę poświęcać dużo czasu i muszę być też w takim nastroju, którym chcę się dzielić, tak? No bo ja nie ukrywam, że są jakieś cięższe momenty w moim życiu, natomiast też nie chcę się dzielić jakimś takim mega negatywnym contentem. A na Instagramie jednak, wiecie, mogę dodać tylko takie treści, które, nie wiem, są jakieś takie tematyczne i tak, tam są odbiorcy. No nie wiem, masło maślane może trochę, ale chciałam właśnie tak szczerze z Wami pogadać, jak to z mojej strony wygląda i skąd się wzięła ta przerwa. W sumie tak niby znikąd, ale była bardzo potrzebna. Także jeśli tu jesteście, oglądacie tego vloga po przerwie, to jest mi bardzo miło, jestem bardzo wdzięczna, że nadal czekacie, że jesteście, wyczekujecie. No i tak, dzisiaj zobaczymy, co mi się uda nagrać. Chciałabym trochę posprzątać, mamy już w ogóle godzinę 11:20, niedługo będziemy szli na spacer, żeby Nel sobie przysnęła. Ona najładniej nam zasypia właśnie na powietrzu, na spacerze. A no właśnie przez to, że taka jest trochę pobudzona za bardzo ostatnio, no to te drzemki się przydają i jej, i nam, <laughs> żeby zachować zdrowie psychiczne. Wróciła co prawda w tym tygodniu do żłobka i tam też panie mówiły, że no dawała czadu trochę, także no łobuzuje nie tylko u nas w domu, ale też w przedszkolu, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to się mówi, bunt dwulatka, bunt trzylatka, różnie mówią, ale no nie wiem, czy to jest to, czy po prostu jakiś skok rozwojowy, no nie mam pojęcia. No w każdym razie, no tak jest, także ja staram się, wiecie, myśleć tak pozytywnie, no to jest dziecko, testuje nas, sprawdza i ja też byłam na to przygotowana, że mimo, że mam Fajne, jasne meble, które uwielbia, no to może to się różnie skończyć przy <laughs> dziecku. Natomiast no tak, faktycznie ona ostatnio sprawdza nasze granice dosyć mocno. Dajcie znać, jak to było u Was, czy był taki okres też w życiu Waszych dzieci, kiedy były bardziej takie właśnie, bardziej rozzabiałe, o, <laughs> tak powiedzmy. No i dobra, widzę, że Tomek z Nelcią sobie tam chodzą wokół domu, bawią się. To ja tu trochę ogarnę, bo leżą właśnie wszędzie te fotoksiążki, leżą też ubrania, które prasowałam, pranie. Ogarnę to i myślałam właśnie dzisiaj posprzątać trochę w domu, ale zobaczę, jak się wyrobimy. No i tak, witajcie po przerwie. No.
Idziemy do mamy, do mamusi tam.
Chodź, chodź, tutaj w tą stronę, tu. Super. Nelusia mierzy. Tylko uważaj, bo za tobą jest... <laughs> Dokąd?
A pokaż mama gdzie.
Ła, stój, ale nie wiem dokąd. Tu.
No do tego, do narożnika.
Tu, kotusiu. Tu musisz wejść na to. Chodź tutaj do mamy bliżej. <laughs> Brawo!
Na wędkę, rybka.
Udało się, brawo, myszko, udało się, kochanie. Pięknie. Kendusia, chodź do nas. Gdzie ty idziesz?
Chodź Candy, wracaj. Chodź.
Mamo, udało się. Przyszła do nas? Nie widzę go. O, teraz.
Tak idziemy.
Przyszła do nas? Co jeszcze mierzymy? Dobra, będę robić bułeczki.
Ma telefon.
Bułeczki robimy, które się nazywają idealnie dla Nelusi, bo to są bułki łobuza i spółki.
Ma
To idealnie.
telefon.
No. Nie? <laughs>
Ma telefon.
Telefon to jest taty. Chyba, co?
Mamy.
To nie moje. Proszę mi tu tylko nie psocić. Nelusia mi chętnie pomaga, ale często też psoci. Dobra, tutaj mamy ketchup. Musimy go doprawić solą. Tymiankiem. Tymiankiem. No młynek to jest tak. Tymiankiem. Tak. I oregano. I oregano. Fajne było. Nie właśnie na to, no co ty, po co? Nie, ja specjalnie to odsunęłam, myszko. Ty stój ładnie, a nie na blat mi wchodzisz. Łobuzioro mała.
Paprykę.
Chcę paprykę, no pokroimy też paprykę. Tam są niby jakieś tam proporcje, ilości, ale zrobimy na oko.
Mamo. Pik, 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 pik.
Ciasto już tam za mną sobie rośnie.
Pyk, pyk. Halo, Nelusiu!
Ja już popykałam.
A, to poczekaj, to odpyknę. Odpyknęłam. Nelusiu, halo! Córeczko, czy ty jesteś w pracy?
Tak.
Tak? Zajęta jesteś bardzo? Nie? A kiedy wracasz do domu? Hmm? Za ile czasu?
Za 6, 2, 1.
Za 6, 2, 1?
Tak.
Mhm, no to długo chyba jeszcze.
Tylko za mało.
No dobra, to się rozłączam, robię obiad, żebyś miała. Dobrze, jak wrócisz z pracy, to będziesz miała obiad.
Masz dużo. Masz dużo.
Czego dużo?
Pieniędzy.
A, to ty tu jesteś jednak, już wróciłaś z pracy. Pieniądze przyniosłaś? Dobrze, prawidłowo mamie dawaj. <laughs> Żartuję. Salami nie mam akurat, więc damy szyneczkę.
Świnkę.
To ciasto mi się wydaje, że będzie fajne, dlatego że na te bułki może bo ono jest na jogurcie naturalnym.
Wineczkę.
Tak samo bardzo lubię, ogólnie lubimy wszyscy ten przepis na hot dogi kibica, to chyba wszyscy lubią, bo to ciasto jest takie z mlekiem i ono jest tak delikatne, takie mięciutkie wychodzą te bułki. No cudne, <laughs> mega smaczne, także polecam. Ja to mówię, że to jest mój smak dzieciństwa, bo właśnie z babcią, z dziadkiem się chodziło, jak byłyśmy z siostrą u nich i właśnie tam była taka, czy restauracja, jak to się nazywało? Nie pamiętam dokładnie, ale w każdym razie tam były właśnie takie hot dogi w bułeczkach tego typu, takich mięciutkich, puszystych. Nelka z Tomkiem odpalają drona, bo Tomek chce zrobić zdjęcie domu z góry. Dlatego drona to nie wyciągaliśmy nie wiem ile już czasu.
Na boso poszłaś?
W przepisie jest też papryka czerwona i żółta, ja mam tylko czerwoną. Myślę, czy oliwek nie dać może? Nel uwielbia oliwki. To zrób babeczki. No to musisz zrobić babeczki, żeby je sprzedawać w sklepie.
No wielkie wiaderko. Trzeba chyba stąd spadać. Boję się.
Prawie go nie zabiłaś.
Buty załóż.
Możemy sypać.
Jak pompką przykrawała.
Mamo, zamka. Zamka. Zamka.
To.
O matko! Nie do domu!
Kaczki czy te?
Kaczki! <laughs> Ej no, powiem ci, że wcale nie było tak daleko, żeby do domu nam wpadły. No.